Przenieśmy się do wschodniej Francji, gdzie w miejscowości Besonson uczniowie powiatu leskiego z Zespołu Szkół Technicznych i Artystycznych w Lesku rozpoczną działania związane z realizacją projektu Podkarpacie stawia na zawodowców. Uczniowie obu szkół partnerskich odbędą kursy oraz praktyki zawodowe w hotelach na terenie obu krajów pod znakiem zapoznania się z profesjonalnym podejściem do zawodu, jakim jest tourism manager.
Długość realizacji tego projektu związana jest także z komponentem ponadnarodowym, który realizuje szkoła w ramach współpracy ze szkołą we Francji w Besonson.
W komponencie współpracy uczestniczą uczniowie obu szkół wraz z grupą nauczycieli koniecznych do zaadaptowania zmian w programie szkoły na kierunku hotelarskim. W pierwszej fazie projektu odbyły się warsztaty kadry dydaktycznej i administracyjnej obu szkół, których celem było zapoznanie się z funkcjonowaniem szkoły prowadzonej przez partnera zagranicznego i jego założeniami programowymi. Następnie dokonana została analiza aktualnych programów nauczania ZSTiA w Lesku, ich zalet i braków, a w efekcie tego wypracowano wytyczne do zmian w programie nauczania oraz określono zakres zajęć dodatkowych, które pozwolą na kształcenie u absolwentów wzorcowej sylwetki hotelarza. Współpraca nawiązywana jest pod egidą organu prowadzącego, władz samorządowych powiatu leskiego, stąd przewidziano również udział jego przedstawicieli w działaniach projektowych. Powiat leski postrzegany jest jako obszar turystyczny. Bogactwo przyrody, wiele unikatowych okazów flory i fauny stanowią główny element atrakcyjności turystyczno-kulturalnych tego obszaru. Mieszkańcy powiatu mają świadomość pozytywnego wpływu inwestycji oraz ruchu turystycznego na wzrost poziomu ich życia. Podstawowe znaczenie mają tu działania promocyjne, w tym działania edukacyjne, które kształtują przychylne postawy mieszkańców wobec działalności gospodarczej inwestorów krajowych i zagranicznych oraz turystów.
Gospodarka turystyczna już w niedalekiej przyszłości może stać się istotnym elementem stymulującym rozwój gospodarczy i społeczny powiatu. Powiat leski stara się w maksymalnym stopniu wykorzystywać walory swojego położenia, dlatego też kładzie duży nacisk na współpracę między samorządami lokalnymi i instytucjami kultury oraz ich odpowiednikami po stronie ukraińskiej i słowackiej. Otoczenie Jeziora Solińskiego jest licznie odwiedzane przez turystów i wczasowiczów. Na jego brzegach powstało kilka ośrodków rekreacyjnych.
Branża turystyczna w powiecie leskim, zarówno jak i w całych Bieszczadach, skierowana jest na wszechstronne uzdolnienie młodego człowieka, który dostając się do hotelu musi spełniać dużo funkcji.
Zespół Szkół Technicznych i Artystycznych naucza w zawodach szeroko związanych z obsługą ruchu turystycznego, takich jak technik hotelarz, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik informatyk. Szkoła poprzez realizację projektu Podkarpacie stawia na zawodowców chce specjalizować nauczanie w kierunku obsługi ruchu turystycznego, aby stać się zapleczem tworzenia kadr dla tego obszaru rynku pracy i jednocześnie zapewniać lepsze kwalifikacje dla absolwentów poszukujących pracy. W ramach wspólnych spotkań w kraju i za granicą testowano nowo powstałe programy nauczania podczas zajęć z kursu branżowego Tourism Manager oraz grafiki komputerowej. Wszystkie zajęcia prowadzone były w języku angielskim.
Szkoła preferuje kształcenie menadżer turystyczny, który chcemy wprowadzić na nasz rynek na podstawie doświadczeń naszego partnera z Francji.
Na rozpoczęcie i zakończenie współpracy przewidziano spotkania realizatorów komponentu oraz władz samorządowych podsumowujące wypracowane rozwiązania. Odbyły się dwie konferencje, w których uczestniczyli uczniowie obu szkół, przedstawiciele władz samorządowych, pracodawców, jak również przedstawiciele lidera projektu Podkarpacie stawia na zawodowców Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Rzeszowie.
Odbyły się praktyki w łączonych grupach uczniów polskich i francuskich w trakcie wizyty we Francji oraz rewizyty Francuzów w Polsce. Podczas praktyk odbywających się w trzech hotelach minimum trzygwiazdkowych uczniowie testowali kompetencje nabywane w ramach zajęć z kursu Tourism Manager. Sytuacja zmusiła uczniów polskich do praktykowania nabytych umiejętności, praktycznego posługiwania się językiem angielskim, obserwowania postawy innych uczniów i uczennic z Francji, którzy potrzebne kompetencje nabyli w toku swojej nauki na kursie hotelarskim.
Biorąc pod uwagę miejscowość Besonson we Francji, ta branża jest na dosyć wysokim poziomie, dlatego też chcemy przejąć różnego rodzaju założenia związane z rozwojem tej branży turystycznej z regionu francuskiego na region w Polsce.
Propozycja współpracy ponadnarodowej związana jest z realizacją kursu, który chcemy wdrożyć na rynek nasz podkarpacki, na rynek regionu bieszczadzkiego. Jest to kurs Tourism Manager. Tourism Manager jest kursem, który będzie działał na bazie doświadczenia partnera francuskiego, który realizuje podobny kurs pod nazwą kurs hotelarski.
Uczniowie Zespołu Szkół Technicznych i Artystycznych w Lesku brali udział w zajęciach, doskonaląc warsztat menedżera oraz kształtując profesjonalizm w każdej dziedzinie związanej z pracą w hotelu. Wizyta w Besonson podczas zajęć kursu hotelarskiego wywołała wśród uczniów duże emocje.
Do you want me to take your jacket? No, thank you.
No, we are fine, thank you.
Sure. So, how are you doing?
In our room, please.
Yes, please. In your room. Yeah, so right after dinner. Okay.
I'm Charlotte, your housekeeper. How are you today?
Yes, she has you hot water, more hot water.
Zajęcia kursu hotelarskiego mają charakter elitarny, a uczestnikami jego jest grupa uczniów i uczennic z całego świata.
The bin, because it could be possible that there is that smell in it, even if it's empty.
Skuteczność szkolenia pokazuje bliski 100% odsetek zatrudnień dla absolwentów kursu w hotelach o najwyższej klasie.
My client wants his shop to be dressed in 15 minutes, so could you please bring the right
Finish?
Eh bien, bienvenue au cours hôtelier de Besonson. Vous êtes ici dans cette maison qui forme les élèves au métier de gouvernante et réceptionniste depuis bientôt 100 ans, puisqu'en 2016, nous fêterons les 100 ans de l'école. Nous accueillons des élèves issus de la France entière et de l'étranger pour devenir des réceptionnistes et des gouvernantes d'hôtels, d'hôtellerie de luxe en particulier. Nous formons ces élèves pendant 9 mois ici à l'école, puis ensuite nous les envoyons en stage pendant 3 mois et ils continuent leur vie professionnelle par la suite. Nous sommes une école un peu particulière puisqu'il y a beaucoup de discipline dans notre établissement. Nos élèves sont formés pour l'hôtellerie de luxe, des milieux très classiques, où il y a beaucoup de discipline, où il y a beaucoup d'efforts à faire sur la tenue, sur le langage et le comportement en général. Donc ces jeunes gens doivent être motivés, bien parler le français, mais aussi l'anglais, l'espagnol, l'allemand et le russe, et puis bien sûr apprendre ces métiers de réceptionniste et de gouvernante. Et après une année, ils sont destinés à travailler dans des hôtels de prestige comme le Ritz à Paris ou le Mandarin Oriental, mais aussi Genève, les îles comme Bora Bora, et puis partout dans le monde où il y a un service de qualité.
We have a fight between Poland and France. Good, very good. We surely are square. And it's very, very good. Strange corner in Poland. <laughs> We are always lovely. We smile and we say yes, madam, yes, sir, every day, every morning, every afternoon, every evening. And during the night we dream about that.
Modyfikacja naszych programów nauczania w Zespole Szkół Technicznych i Artystycznych w Lesku będzie polegała na modyfikacji programu nauczania w technikum hotelarskim. Jeżeli uda nam się utworzyć dodatkowo kurs hotelarski na poziomie zbliżonym do tego w Besonson, byłoby to dodatkowym plusem dla naszej szkoły i na pewno wpłynęłoby na Promocję naszego regionu.